I do święta będę się znów
Choinka śpiewaj ze mną, albo chociaż nuć bez słów.
Wesoły świąt, kochani! I do święta będę się znów
Choinka śpiewaj ze mną, albo chociaż nuć bez słów.
Wesoły świąt, kochani! I do święta będę się znów
Choinka śpiewaj ze mną, albo chociaż nuć bez słów.
Wesoły świąt, kochani!
Teren fundacji bardzo ładny, dużo zieleni, ale niestety budynek nadaje się do remontu. Budynek po dawnym przedszkolu. Niestety jeszcze nie ocieplony. Jeszcze może tutaj zerkniemy, jak to wygląda. Wchodzimy do środka. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszamy.
Dzień dobry, witamy w progach naszej skromnej fundacji.
Dziękujemy. Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry.
Zapraszamy dalej, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A to jest pan Szymon, nasz rehabilitant.
Witam, witam serdecznie.
Tutaj są pomieszczenia, gdzie rodziny jedzą obiad albo spędzają czas po południu.
Bardzo kolorowe ściany.
Tak. To są prace dzieci.
Korytarz.
Proszę bardzo, zapraszamy do jednego z pokoi. Proszę.
Czym Państwo się zajmujecie?
Nasza fundacja zajmuje się terapią dzieci niepełnosprawnych, usprawnianiem tych dzieci. Do naszej fundacji przyjeżdżają rodziny ze swoimi pociechami, które do południa spędzają czas na sali rehabilitacyjnej bądź z pedagogiem. Po południu są organizowane dla rodzin również wykłady, natomiast późnym popołudniem i wieczorem rodziny spędzają czas wolny, jak już kolega powiedział, no w tych skromnych pokojach. I chcielibyśmy, aby te pokoje bardziej były nowoczesne, odrestaurowane, aby miło spędzały czas.
Te okna, rozumiem, jeszcze są stare, tak?
Są stare, niektórych nawet nie można otwierać i to jest nasza bolączka.
Nie można otwierać, zabite gwoździami, to jest też taki minus, zwłaszcza latem. Bo zimą to jeszcze w miarę, ale latem to jak rodzinki chcą sobie wywietrzyć pokój, no to już jest problem. Trzeba wdrapywać się po drabinie, ewentualnie do wyższych partii, gdzie można otworzyć to okno i wtedy można sobie trochę pokój powietrzyć.
Mhm. Wykładzina też do wymiany.
Wykładzina, no te wykładziny pamiętają czasy, można powiedzieć, gierkowskie chyba.
I do święta.
Choinka będzie znów, śpiewaj ze mną, albo chociaż nuć bez słów.
Będę się znów Wesoły świąt, kochani! I do święta.
Choinka będzie znów, śpiewaj ze mną, albo chociaż nuć bez słów.
Będę się znów Wesoły świąt, kochani!